Odchody Ega. Jest gdzieś blisko. Szcześć gazu, bracia i siostry. Dzisiaj omawiamy sobie replikę Tokyo Marui M cztery M W S. Lecimy z materiałem. Tokyo Marui M W S, jedna prawdopodobnie z najlepszych gaziaków. Śmiało można powiedzieć, że to jest ojciec chrzestny nowoczesnego G B B. Tak naprawdę poprzednie systemy miały ze sobą bardzo solidny problem z działaniem. U S R Armsy nie były najlepsze, Inokatsu, jakkolwiek dalej, to jest hit tak naprawdę mechanizmu, na tamte czasy był super. Ale od dwa tysiące czternastego, kiedy Tokyo Marui przedstawiło nam M W S-a z systemem nawiązującym do high-capy, wszystko się zmieniło tak naprawdę. Wszyscy zaczęli rozwijać te swoje gaziaki w lepszą stronę, systemy coraz lepiej działają też u innych producentów, więc przejdźmy sobie, omówmy sobie całą replikę na początku z zewnątrz. Tokyo Marui sprzedaje swoje repliki w paru wersjach. Klasyczna M cztery, M cztery A jeden z siedmiocalowym frontem, czternastocalową lufą i dziewięciocalową lufą, jak i od niedawna teraz wprowadza też urgi. To jest akurat Daniel Defense. Repliki same w sobie, jak to Tokyo Marui, kto wie, ten jest świadomy, że to jest tak naprawdę topka rynkowa. Osobom świeżym, nowym wyjaśniam. Tokyo Marui zawsze uchodziło za repliki topowe, za repliki dobre, za repliki, które wyciągając z pudełka nie masz dużo tam do zmian. Ale to sobie omówimy potem. Z zewnątrz cała replika jest wykonana tak naprawdę z aluminium, z elementami stalowymi. Nie spotkamy tutaj zbytnio znalu, ale nie spotkamy też e, dużej ilości rzeczy z C N C. Samo body to jest odlew aluminiowy. Można sobie zobaczyć lekkie ślady typowo po odlewaniu, ale nie jest to znaleźć, jest to znacznie wytrzymalsze body. Nie powiem, żeby to było H O, o którym też wam nagramy, ale nie ma stresu, żeby to był rzucić na ziemię. W moim wypadku jest to czternasto i pół calowa lufa. W standardzie ona było z siedmiocalowym frontem, tym że front można przełożyć. Dla osób, które w to celują, pasują fronty od typowych A E G-ów. Z jednym małym argumentem potrzebujecie tak zwanego barrel nuta, czyli dokładki, którą nakładacie w tym miejscu, żeby spacer i delta ring od frontu idealnie się docisnął. Podchodzą fronty też od ostrego, więc jeżeli ktoś chce, może też wpasować takie fronty. Dalej. Sama sobie wprowadnica przyjmuje również kolby A E G-owe, ale też przyjmuje kolby milspekowe. Chwyty, podaję wam wszystko. Tutaj jest akurat Magpul Moe Plus, czyli ogumowany chwyt Magpula, który jest bardzo przyjemny, bardzo wygodny. Teraz mały offshot, nie do końca M W S-owy. Co u mnie?
Kolba Magpul C T R, chwyt jak już powiedziałem, Magpul Moe Plus, Magnifier G czterdzieści trzy na montażu Unity, kolimator Vector, też na montażu Unity. Podwyższony montaż, który jest bardzo wygodny dla osób, które grają dużo w C-kubie. W moim wypadku, mimo tej długości lufy, spokojnie można grać w C-kubie. Bardzo wygodne, możemy mieć prościej głowę, nie mamy problemu ze składaniem się. Dalej chwyt B C M zamontowany. Niektórzy lubią mieć go na odwrót, niektórzy lubią mieć aerodynamicznie. Ja zaliczam się do tych aerodynamicznych. Dalej puszka Engal od Wacna, laser I R i laser czerwony. Czerwony dlatego, że mógł spokojnie wejść na każde pole i nie zepsuć nikomu wzroku. Guzik Axon, bardzo fajna rzecz, zwłaszcza z tym kąt, kątem tutaj. Też bez problemu pracujemy sobie na laserku dolnym przyciskiem i na latarce pracujemy sobie górnym przyciskiem. Jest on zarówno chwilowy, jak i stał. Dalej kopia latarki M sześćset, też od Wacna, z nakładką I R. O co z nią chodzi? Gdy mam ją otwartą, mam zwykłą latarkę, gdy ją zamknę, pracuję w noktowizji i mam czerwoną poświatę tutaj, ale inne osoby jedyne co widzą to lekkie czerwone światełko. A w ciemnych pomieszczeniach z noktowizorem jest to bardzo fajne doświetlenie. Zawieszenie Ferro, Slickster dwa O jeden i sam sobie tłumik płomienia, to jest A A C. Tokyo Marui, to możemy się spodziewać, jak już wspomniałem, tak naprawdę najwyższej jakości. Więc nie spodziewałem się tutaj żadnych luzów, żadnych jakichś wypadających rzeczy, problemów z pracą, cokolwiek. Luzów tutaj nie spotkamy, nawet jeżeli złapiemy jakieś delikatne, to jest normalne w replikach gazowych. Ostre, jakbyście sobie wzięli niektóre M cztery, czy to nawet Daniel Defensa, czy B C M A, one potrafią się wręcz chibotać jak głupie. Zanim przejdziemy do porozmawiania sobie, czemu repliki Tokyo Marui w systemie M W S są tak dobre, krótki off-topic o magazynkach. Też dość ważna rzecz, do M W S-a możemy spotkać wiele rodzajów magazynków od różnych producentów. Oryginalne Tokyo Marui, T osiem, nie mamy jeszcze Lancery od Cymy, Lancery od A M G i T osiem, Jace One, Guns Modify. Jest ich naprawdę sporo. Czym się różnią magazynki? Magazynki w dużej mierze są praktycznie takie same. Główne różnice są ewentualnie w zaworach i rodzaju pracy tych zaworów. Niektóre firmy na przykład dają inne górne uszczelki. Tutaj mamy akurat magazynek T osiem i oryginalny magazynek od Tokyo Marui. Materiał, z którym wykonane są te uszczelki, z którymi styka się dysza, są z innego materiału, pracują bardzo podobnie. Szczęki w T osiem są troszeczkę luźniejsze, przez co kulki łatwiej wychodzą niż w oryginalnych magazynkach. Czy jest to wada? Nie. Moim zdaniem to nawet jest plus, bo łatwiej jest je ładować i szczęka i sama w sobie dysza napotyka też znacznie mniejszy opór przy wypychaniu kulki. Ale czy one są lepsze? No niekoniecznie. Te wszystkie magazynki tak naprawdę sobie dobrze działają. Ewentualnie niektóre są bardziej wydajne gazowo, inne nie. Co do magazynków Tokyo Marui, ważna rzecz, którą, którą nie każdy robi, ale fajnie jest, fajnie jest moim zdaniem ją zrobić, jest to tak zwany Green Gas Mod. Filmik znajdziecie na kanale, jak go robić. Jeszcze nie z takim fajnym montażem, no bo Jezus nie montuje przecież.
Co?
Czy ty właśnie powiedziałeś, że mam się cofnąć w przeszłość?
W magazynku mamy aluminiową rurkę, która zmniejsza nam pojemność magazynka, ale ogranicza tak naprawdę szansę na przeładowanie go gazem. Czy jest to ważne? Ja powiem, że nie. Niektórzy powiedzą, że spoko, żeby ten gaz nam nie wyleciał za dużo przy pracy zamka. Prawda jest taka, że po prostu przy Green Gas modzie dobrą praktyką jest liczenie napełniania mag-, napełniając magazynek. Czyli wkładamy butlę z gazem, liczymy od stu dwudziestu do stu trzydziestu pięciu, żeby mniej więcej piętnaście sekund, około tyle gaz się po prostu nabija do pełnego i zostaje dość miejsca, bo pozostaje nam mała rurka od zaworku, która po prostu ogranicza, że ten gaz ma gdzie pływać, ma gdzie się rozprężać, a nie uderzamy ciekłym gazem prosto w dyszę. Wróćmy do tematu samego M W S a. Dlaczego ta replika jest tak dobra? Jest moim zdaniem też tym ojcem chrzestnym wszystkich tak naprawdę dobrych gazowych systemów. Powód jest jeden tak naprawdę, jej wydajność gazowa. Dużym problemem wielu replik gazowych jest ich brak tak naprawdę tej wydajności i tego, że one po prostu źle pracują. A nawet jeżeli nie pracują źle, to nie pracują tak po prostu dobrze. Przynajmniej te starsze systemy, jak mówię o Western Armsie. Bo nowocześniejsze twory, jak na przykład samo w sobie G H K czy nowe W E, działają dobrze. Sam w sobie system i sam w sobie zespół spustowy. Zanim przejdziemy do niego tak naprawdę pracy i tej wyjątkowości, mały temat reset spustu. Ja przyrównuję spust w M W S-ie do spustu sportowego. Jest on dość miękki i mimo tak naprawdę jest tutaj takiej pewnej reakcji, takiego uderzenia, ale nie jest on na tyle twardy jak spusty bardziej bojowe, ale nie jest to on też może tak miękki jak po prostu spusty z jakichś sportowych karabinków P C P. Więc sama sobie praca spustu i sam w sobie reset. Reset. Reset jest dość cichy, nie jest aż tak mocno wyczuwalny. A sam nacisk spustu raz, dwa, trzy. Nie jest on jakiś duży. Spust też nie ma takiej typowej ściany, że możemy ją go wcisnąć. Napotkamy ścianę i dopiero strzelamy, tylko tak naprawdę po wciśnięciu od razu dociskamy spust. Selektor pracuje z przyjemnym klikiem, jest on dość wyraźny. Czuć go. Bardzo fajna rzecz, o której może nie zawsze się myśli, to, że selektor obracając się z drugiej strony też nam pokazuje, jaki mamy tryb ognia. Sam w sobie zespół spustowy, bo tak naprawdę to jest jedna z tych rzeczy, które sprawia, że ten system jest tak dobry i tak popularny na świecie. Jak możecie zauważyć, nie wygląda jak on typowy zespół spustowy z broni. Tutaj mamy to inaczej. Jest on mniejszy, jest on płytszy, nie mamy tutaj dużej ściany, w którą zamek musi uderzyć, tylko mamy po prostu mały zbijak z łożyskiem. Więc dodatkowo Zamek pracując nie napotyka aż tak dużego oporu, bo nie napotyka ściany, po której musi się, musi się po prostu uderzyć i ześlizgnąć, tylko tak naprawdę cały czas się roluje, pracując na tym tutaj rollerze. Dalej, sama wyjątkowość tego mechanizmu polega też na wydajności gazowej. Gdy mamy włożony nasz magazynek i zbijak uderza nam w zawór, to zamek cofając się bardzo mocno, poza tym, że zbijak w pewnym momencie, jak zawór stwierdza, że już oddał dość gazu i chce wrócić na swoje miejsce, to jeszcze poza tym, że sam nam podnosi po prostu z zbijak do góry, to jeszcze tak naprawdę zbijak bardzo fajnie pracuje, bo on się cofa do tyłu z każdym ruchem tego elementu. Cofa się, cofa się i tak naprawdę dostosowuje ilość gazu, która ma pójść na sam w sobie zamek do cofnięcia. Dalsze benefity tego zespołu spustowego to jest ten opatentowany przez Tokyo Marui plejcik tutaj. Sam sobie plejcik wyłapuje nam zamek, zostawia go w tylnej pozycji i nic tak jak naprawdę w niektórych mechanizmach, jak na przykład W E, nie uderza jakoś bardzo mocno w bolt catch, tyrając go po prostu. Sam magazynek podnosi nam bolt catch do góry, wyłapuje go tutaj ten elemencik w magazynku i sam sobie ta blaszka blokuje nam zamek. Więc nie oddziałują żadne bardzo duże siły na zamek, które by wpłynęły na, na wydajność, na tutaj na samą w sobie pracę. Wnętrze i wykonanie. Japończycy słyną ze swojej optymalizacji tak naprawdę wszystkiego. Tak samo jest i w tym wypadku, jakkolwiek lubię stal. Chciałbym, żeby ten cały zespół spustowy był stalowy. Tak samo zamek, wszystko, bo to jest pewniak, że to będzie działać. Ale Tokyo Marui pomyślało inaczej i tam w tych miejscach, gdzie są duże opory, zastosowało przykładowo aluminium, zastosowało stalowe elementy, tak jak na przykład na samym sobie rollerze, który jest z wytrzymalszego metalu, ale jest to dalej aluminium. Ale na przykład inne elementy zespołu spustowego odpowiadające za reset są już wykonane ze stalu. Bo nie oddziałują na nie jakieś duże siły i spokojnie po prostu mogą być odlewane. Dalej. W standardzie baferek jest plastikowy. Wpływa tak naprawdę na wydajność tej repliki, ale jest to też w pewnym sensie minus, o który też powiem wam zaraz. Ale z jednym z fajniejszych modyfikacji jest wymiana tego na aluminiowy. Możemy wrzucić przykładowo ciężarki, żeby ten zamek dociążyć. I w lato w tym momencie replika nam będzie po prostu mocniej, przyjemniej kopać. Przejdźmy sobie teraz do samego zamka. Zamek tak samo jak cała reszta też jest wykonany z aluminium. Też ma roller, żeby lepiej pracować. W tym wypadku jest on jeden w tym miejscu. I można powiedzieć, że to w sumie, w sumie tyle. Nie ma tu typowych tam znanych uszczelek okrągłych, które są po prostu nałożone na dyszę, czy to jedna, czy dwie, tylko Tokyo Marui zrobiło swoją własną tak naprawdę uszczelkę w kształcie stożkowym, która przy pracy gazu bardziej po prostu się doszczelnia do ścianek i lepiej uszczelnia nam całą replikę. Komora Komora w tym wypadku można jest z wewnętrznym małym pokrętełkiem do regulacji hop-upa. Jest dwuczęściowa, jedna część jest od lufy, na której jest sam docisk, samo ramię docisku i element do regulacji, który to wchodzi i z pokrętełkiem, z wyraźnym kliknięciem regulujemy sobie hop-up. Nic odkrywczego, podchodzą różne lufy, różne gumki. Ja w tym wypadku mam na przykład wrzuconego psionika, który mi idealnie podkręca kulki zero trzydzieści dwa czy zero trzydzieści sześć. Lufa, lufa w stoku jest moim zdaniem tak samo dobra jak lufy Maple Leafa. Miałem lufę stokową, wymieniłem na Maple Leafa z nadzieją, że może będzie troszkę lepiej. Nie zna-, nie zauważyłem żadnych tak naprawdę popraw, jeżeli chodzi o jakość tak naprawdę pracy. Jedyna różnica, że też pod kątem wymogów japońskich lufa jest krótsza. Mimo że mamy tutaj czternasto i pół calową lufę, w standardzie jest tutaj lufa dwieście pięćdziesiąt mniej więcej, aby po prostu zoptymalizować to pod rynek japoński, bo w Japonii nie mogą mieć więcej niż jeden joule. My tego nie mamy, możemy sobie tak naprawdę tutaj gdzieś zmieniać tą długość lufy i też zmieniając długość lufy w replikach gazowych też wpływa to tak naprawdę na moc. Im dłuższa lufa, tym ta nasza replika będzie mocniejsza. Teraz sobie porozmawiamy o minusach tej repliki. Jednym z minusów jest sama komora. Jakkolwiek komora jest dobra i potrafi nam dokręcać ciężkie kulki, element blokujący kółko od regulacji jest problematyczny, bo mały plastikowy elemencik potrafi nam się po prostu wytrzeć i, kulk, i kółko po paru kulkach nam rozregulowuje cały hop-up, zwłaszcza po cięższych kulkach, które mocniej oddziałują na gumkę. Pięć kulek i nagle zamiast mieć idealnie wyregulowane kulki nam lecą po prostu od razu do dołu, bo, bo cały hop-up się rozregulował. Można to naprawić w bardzo łatwy sposób tak naprawdę, w sposób druciarski. Kupujemy oporniki, odcinamy metalowe, metalowe nóżki od opornika, przycinamy lekko opornik, wkładamy zaokrągloną końcówką i mamy ceramiczny tak naprawdę bloker tego kółeczka, który wręcz wymusza jeszcze większą pracę palca nad ty, na tej regulacji i działa. U siebie zrobiłem właśnie w ten sposób, bez problemu od roku wszystko mi trzyma. Można też zamówić sobie taki element, albo można w ogóle wymienić komorę na na przykład regulowaną śrubokrętem, jeżeli ktoś taką komorę preferuje. Kolejne minusy. Sam w sobie, może nie zamek, ale dysza. B B feeder, czyli ten mały prostokącik, który tutaj mamy, nam się po prostu ściera, odgina i w tym momencie kulki nam przestają się ładować. Jest bardzo łatwa szansa na jakieś podwójne, podwójne wbicie kulek, że kulki nam w ogóle nie wejdą do magazynka i się nie naładują, strzelamy na pusto, mimo że mamy kulki w magazynku. Jest to duży problem, który można łatwo załatwić po prostu wymieniając dyszę Ale też nie każdą. Korzystałem z dysz Angry Guna, korzystałem z dysz T osiem, Guns Modify i w moim wypadku większość z nich po prostu padała. Guns Modify i T osiem były całkiem spoko, z tym, że N P A S do nich działa dość specyficznie, zwłaszcza ich Rocket Valve, który w standardzie jest po prostu pod większą moc. Tutaj akurat mam wrzuconą dyszę polskiego producenta, jest to jeszcze prototyp od Svaroga. Wkrótce będzie dostępny prawdopodobnie na rynku. osiemnaście tysięcy kulek już przemielone i dysza jak była, tak jest. Przede wszystkim ten element nam w ogóle się nie psuje. W środku jest również N P A S, który pozwala na regulację mocy repliki od tak naprawdę zero przecinek jeden Joula do dwa przecinek cztery. W wypadku mojej długości lufy jest to trzysta sześćdziesiąt osiem i pracy na kulkach zero przecinek trzydzieści dwa. Więc wrzucając cięższe kulki, inną lufę na tej dyszy spokojnie uzyskamy moc D M R-ową. Kolejny minus to jest sprężynka powrotna samej dyszy. W standardzie ona lubi się po prostu połamać, odgiąć od pracy, zwłaszcza jak się troszeczkę schłodzi, nagrzeje i kaput, psuje się. Co ile się to dzieje? Różnie. Niektórym to pada po mi-, po jednej strzelance, niektórym to pada po dziesięciu, niektórym to nawet przez rok, dwa nie padnie. Więc jest to duża loteria, ale jest to na tyle tania rzecz, bo kosztuje nas około czterdzieści złotych, około osiem dolarów za sprężynkę T osiem, którą wymieniamy, wymieniamy raz i prawdopodobnie już nigdy nie będziemy pamiętać o tej wymianie. Ewentualnie ją wymienimy, bo może stwierdzimy, że, że warto. Ok? Też, też tak naprawdę dwie dość łatwe do naprawienia, e, dwa dość łatwe do naprawienia problemy, czyli dysza. Ja osobiście będę polecał tę polską konstrukcję od Svaroga. No i sprężynka u mnie jest T osiem. Wszystko działa bardzo dobrze. Dalej, kolejne problemy z samym zespołem spustowym, tak naprawdę ich nie ma, wystarczy go tak naprawdę czyścić. Jeżeli bardziej nam się zapiaszy, to warto go wyciągnąć i wyczyścić konkretnie. W moim wypadku, przez to, że ja go czyszczę tak naprawdę co grę metodą, którą wam pokazaliśmy wcześniej, ani razu go jeszcze nie wyciągałem i mi wszystko pracuje tak naprawdę jak powinno. Problem może jeszcze wystąpić u niektórych z samym sobie, nie tyle co z sprężyną, ale z bufferem. Oryginalny buffer jest plastikowy, jest lżejszy i w zimę na przykład jest bardzo fajny, bo przez to, że on jest lżejszy, replika potrzebuje jeszcze mniej gazu do pracy i pracuje bardzo dobrze. Ale w momencie, kiedy ma, robi nam się cieplej, występuje tak zwany bouncing zamka, czyli zamek nam po prostu skacze. Gdy zamek nam pracuje w środku repliki, uderza o ściankę komory, lekko się odbija i wraca. My tego nie wyczujemy zbytnio tak naprawdę, bo dzieje się to w czasie ułamków sekund, ale gdzieś wpływa po prostu, może nie tyle co na wydajność, ale może potrafić niektórym przeszkadzać. Wrzucenie cięższego buffera po prostu w tym wypadku od też T osiem, wrzucam tutaj ciężarki. Jedna rzecz, że zwiększam sobie siłę uderzenia repliki blowbacku, a druga rzecz, że mogę sobie dostosować te ciężarki, żeby po prostu ten bouncing u mnie nie występował. Z minusów ewentualnie akurat tego, jest to starszy trochę model buffera, więc w moim wypadku musiałem go lekko przyszlifować, żeby on nie zacinał mi się w prowadnicy, ale nowsze już nie mają tego problemu, tak naprawdę to jest plug and play, wkładasz tą część i działa. Więc żeby rozwiązać wszystkie problemy, które tak naprawdę tutaj powiedziałem i nam występują, no to musimy wydać sprężynka czterdzieści złotych, dysza około sto stu pięćdziesięciu złotych. W tym wypadku od razu z zempasem, więc mamy cały tuning, można powiedzieć, że z głowy, jeżeli chodzi o moc generowaną przez tutaj nasz zamek. I sama w sobie komora, do której po prostu możemy kupić za dziesięć złotych kawałek plastiku, który nam będzie lepiej dociskał, albo możemy kupić rezystor pięćdziesiąt sztuk chyba za dwadzieścia groszy, więc jeszcze nam zostanie na pięćdziesiąt innych M W S-ów. Dla kolegów będzie. Jeżeli chodzi o samą replikę, jeżeli będziemy chcieli cokolwiek w niej zmienić, czy zmodować zespół spustowy, są na przykład dostępne zespoły spustowe z regulacją nacisku. Jeżeli chcemy, chcielibyśmy mieć twardszy spust, jest to możliwe. Jeżeli chcemy mieć miększy, również. Stalowe części do zespołu spustowego, inne zamki, inne magazynki, zwalniacze magazynka. Tak naprawdę wszystko możemy się tutaj bawić, jeżeli chodzi o wnętrze. Jest bardzo duży wybór części aftermarketowych. No a z zewnątrz zarówno możemy kupić jakieś airsoftowe, typowe rzeczy, jak na przykład front, do którego dokładamy barrel nuta, który nam dystansuje i możemy wrzucać fronty od elektryków. Chcemy front od ostrego, też jest to możliwe. Części tak naprawdę wszystkie jakieś eksternalsy, to jest nasz wybór. Chcemy dawać od ostrego, wrzucajmy od ostrego. Chcemy dawać od airsoftowe kopie, możemy dać airsoftowe kopie. Podsumowując, Tokyo Marui M W S jest zawsze pewnym wyborem. Jeżeli znacie się na gaziakach, będziecie zadowoleni z jego pracy. Jeżeli dopiero chcecie przejść na gaziaka, jest to tak naprawdę najprostszy mechanizm, tak naprawdę, który możecie sobie wybrać i będziecie po prostu zadowoleni. Bo już z pudełka będzie działał, nie musicie poprawiać żadnych rzeczy praktycznie po fabryce. Jedyne co może niektórzy powiedzą zmienić gumkę, ja zmieniłem, niektórzy mówią, że gumka Tokyo Marui jest bardzo fajna i dobrze pracuje. To jest prawda, bo pracuje dobrze, ale ja osobiście preferuję inną. Korzystajcie, kupujcie, przechodźcie na gaziaki i, i co? Tyle. Szczęść gazu wam wszystkim, bracia i siostry. A, no i chcę wam bardzo podziękować razem z Jezusem za bardzo przyjemny odbiór pierwszego materiału. Dzięki za wszystkie subskrypcje, dzięki za wszystkie komentarze. Będziemy wdzięczni za kolejne i komentujcie. Na wszystkie komentarze odpowiadam na wasze pytania.